Na Kongresie Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego w Barcelonie zostało przedstawionych i przedyskutowanych 5 nowych wytycznych. Wytyczne te dotyczą rewaskularyzacji, chorób aorty, zatorowości płucnej, kardiomiopatii przerostowej i wytyczne dotyczące postępowania sercowo-naczyniowego u chorych poddanych operacjom niekardiochirurgicznym. 5 nowych wytycznych, ogromny materiał, bardzo ciekawy, wiele, wiele różnych ciekawych rekomendacji, wskazań do postępowania. Komisja Wytycznych i Szkolenia Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego razem z redakcją Kardiologii Polskiej i z wydawnictwem Via Medica będzie przygotowywała polskie wersje tych wszystkich wytycznych. Teraz dostępne są wersje angielskojęzyczne na stronie internetowej Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego www.escardio.org, jak również są dostępne na stronie internetowej European Heart Journal. W ciągu najbliższych miesięcy będą dostępne wszystkie polskie wersje, zarówno pełne wersje, które będą wydrukowane w numerach Kardiologii Polskiej, jak i wersje kieszonkowe, które będą dostępne przy okazji różnych konferencji i sesji poświęconych wytycznym na polskich konferencjach i polskich kongresach. Wytyczne polskojęzyczne będą dostępne w ciągu kilku miesięcy. Oprócz Kardiologii Polskiej będą dostępne na stronie internetowej Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego, na platformie edukacyjnej Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego, wersje interaktywne tych wytycznych, a także będą dostępne na stronie internetowej Kardiologii Polskiej. Wytyczne kieszonkowe będą dostępne w wersjach drukowanych, tak jak już mówiłem, na różnych konferencjach organizowanych w Polsce. W imieniu Komisji Wytycznych i Szkolenia bardzo serdecznie zachęcam Państwa do korzystania, przede wszystkim do zapoznania się z tymi wytycznymi. To jest bardzo duży i bardzo ciekawy materiał. No i oczywiście do stosowania tych wytycznych w codziennej praktyce klinicznej.